Leszczyński szpital boryka się z brakami kadrowymi. Potrzebni są nie tylko lekarze różnych specjalności, ale także radiolodzy, ratownicy medyczni i kierowcy. Brakuje również pielęgniarek i pracowników technicznych. Jak przyznaje dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie, braki kadrowe są w zasadzie na każdym oddziale, ale to problem nie tylko naszego szpitala. Podobna sytuacja jest w placówkach w całym kraju.
Jest za mało lekarzy w Polsce, za mało pielęgniarek, a jeszcze bardzo niepokoi to, że zwłaszcza wśród kadry pielęgniarskiej jest bardzo mały dopływ nowych osób chętnych do wykonywania tego przecież pięknego zawodu.
Mimo że szpital współpracuje między innymi z jedną z leszczyńskich uczelni kształcących pielęgniarki i położne, problemu nie udało się wyeliminować. Spośród całego rocznika kończącego edukację i zdobywającego kwalifikacje w leszczyńskim szpitalu zatrudnia się kilka, czasem kilkanaście osób. Dyrektor zaznacza, że oczywiście cieszy się z tego, ale to za mało. Od dłuższego czasu szpitale nie są miejscem pierwszego wyboru dla większości absolwentów.
Szpital jest miejscem, gdzie pracuje się po południu, szpital jest miejscem, gdzie pracuje się w nocy. Są pewne niedogodności dla na przykład młodych osób, tych, które myślą o zakładaniu rodziny, więc no, część wybiera inny pomysł na życie.
Zmienić tę sytuację zdaniem dyrektora Karmińskiego mogłyby systemowe zachęty. Mimo trudnej sytuacji zabezpieczone są wszystkie oddziały i pacjenci mają zapewnioną opiekę.
Cieszymy się też, że przybywa nam, przybywa nam młodej kadry lekarskiej. Na przykład mamy sporo w tej chwili kształcących się rezydentów na wielu oddziałach. Można tutaj wymienić, czy to oddział kardiologii, czy, czy a, intensywnej terapii, czy chirurgii. Tam jest, tam jest sporo młodych lekarzy, którzy, młodych adeptów sztuki medycznej, którzy mają bardzo szerokie pole do tego, żeby, żeby u nas właśnie tej sztuki się nauczyć, bo medycyny nie da się nauczyć tak naprawdę do końca na studiach. Nie da się nauczyć tego, jak to dzisiaj jest popularne, że uczę się z YouTube'a. To medycyny się nie nauczymy z YouTube'a. Medycyny musi mistrz nauczyć ucznia. I dla nas jest bardzo ważne, żeby na oddziałach funkcjonowały zespoły lekarskie w taki sposób prowadzone i w taki sposób ukształtowane, żeby tworzyły bardzo dobrą atmosferę do właśnie przekazywania wiedzy medycznej.
Jest to bardzo dużą sztuką, dlatego tak ważne jest staranne dobieranie kadry zarządzającej na oddziałach. Jest spora szansa, że część tych młodych lekarzy zdecyduje się zostać w Lesznie.
Wielu z nich podejmuje no, takie życiowe też decyzje, na przykład sprowadzenia się do Leszna. Tutaj na pewno jest też pole do popisu, czy dla władz miasta, czy powiatu leszczyńskiego, Do tego, aby czynić starania, żeby mie- miejsce, mieszkanie tutaj było atrakcyjne właśnie dla takich specjalistów, których chcemy przyciągnąć. Bo na pewno chcemy przyciągnąć do miasta zarówno specjalistów z dziedziny medycyny, ale myślę, że też z wielu innych, z wielu innych dziedzin, po co, żeby pracowali też nad, nad rozwojem, nad rozwojem tego miasta. No i na pewno wiele młodych osób, które wybiera sobie, które wybiera sobie miejsce do życia, do życia swojej rodziny, no patrzy, tak, jak się żyje w danym mieście, jakie tutaj są warunki na przykład dla, dla opieki nad dziećmi, jakie, na jakie, prawda, nie wiem, zajęcia dodatkowe mogą dzieci liczyć, bo to są takie rzeczy, które wychodzą potem w rozmowach gdzieś, gdzieś, gdzieś z kolegami, z tymi lekarzami. I, i no, to podejście ich to jest takie bardzo, bardzo realistyczne, bardzo, bardzo pragmatyczne.
Na stronie internetowej leszczyńskiego szpitala i facebookowym profilu placówki pojawiły się kolejne ogłoszenia o pracę.